Bardzo dziękuję Pani Przewodnicząca. Będzie mi łatwiej się odnieść nie na samym końcu, wtedy mogłabym więcej rzeczy pominąć. Nie mówię, że na wszystkie tutaj argumenty powiedziałam precyzyjnie odpowiem, ale zawsze oczywiście mogę odpowiedzieć, jeśli to będzie miało charakter interpelacji, ale chcę zacząć od rzeczy takich związanych, jeśli chodzi o podwyżkę czynszów i koszty. Proszę Państwa, tu jest taki obrazek, który pokazuje, jakie są dochody z czynszów i z mediów i usług. Oczywiście różne to osoby traktują, że płacą razem i media, usługi i czynsze, ale pamiętajmy, że tylko 214 milionów to są czynsze, reszta są media i usługi. Także to nie jest płacone do kasy miasta, prawda? Natomiast wydajemy wydatki ogółem na finansowanie komunalnego zasobu mieszkaniowego jest 947 milionów, czyli dopłacamy co roku mniej więcej drugie tyle, ile pozyskujemy, biorąc jeszcze pod uwagę, że tak naprawdę więcej niż drugie tyle, bo ta 1/4 to są media i usługi. Także stąd wynika, powiedziałam czasami takie automatyczne podejście, czyli na jedną złotówkę dochodu z czynszów razem z mediami i usługami my dodajemy drugą, prawda, drugą sumę, żeby rzeczywiście ten komunalny zasób mieszkaniowy był w coraz lepszym stanie. Oczywiście są takie zaległości, że trudno to nadrobić, ale my na to bardzo zwracamy uwagę. To jest pierwsza kwestia. Druga kwestia poruszana Janosikowego. Proszę Państwa, my nie wiemy, czy do rządu wcześniej pisano, ja chętnie to sprawdzę, ale ja mogę powiedzieć, że co roku do każdego ministra finansów piszę o zmianę systemu janosikowego. Nawet mamy pewne pomysły, jak to robić. Są wzorce tam, gdzie są środki wyrównawcze. Między innymi nasz pomysł, jeden, który żeśmy zasugerowali, dotyczy tego, żeby wskaźnik mieszkańca był 1,3, a nie 1,1, tak jak jest w niektórych miastach niemieckich. Także oczywiście chętnie Państwu pokażemy nasze pisma w imieniu Unii Metropolitalnej, ja jako przewodnicząca Rady Fundacji Unii Metropolitalnej też oczywiście zobligowana przez moich kolegów takie propozycje zgłaszamy. No, mnie to osobiście nie dziwi, że w takim roku kryzysu, kiedy tam trzeba było kilkadziesiąt miliardów obciąć, że nie jest to, że tak powiem, traktowane jako szybkie załatwienie sprawy. A poza tym chcę Państwu powiedzieć, że tak szczerze już i to dla odmiany tutaj nie mam pana radnego Figury, ale chcę powiedzieć, że wedle mojej informacji Praktycznie wszystkie partie, które są reprezentowane w Sejmie, bo jest to konieczność zmiany ustawowej, nie uzyskałyby takiej większości. Już nie wspomnę, że przed kampanią prezydencką, a na myśli tą, która będzie prezydencką do wyborów Polski, ja nie wiem, czy państwo, tak szczerze mówiąc, koledzy z PiS-u namówiliby swoich posłów z mniejszych miast, żeby ten wyrównanie nam oddali, żeby powiedzieli, że Warszawa będzie mniej płacić, a inni posłowie z innych regionów się na to zgodzą. Także jak państwo, to mój apel do państwa, do pana radnego Figury, żeby porozmawiał z kolegami z innych regionów, czy uzyskamy taką większość. I ja jestem, jeśli pan Figura mnie zapewni, to jestem w stanie, bo oczywiście PSL nie będzie zainteresowany, to jest zrozumiałe, taka jest, powiedziałabym, rodowód i to należy zrozumieć, więc tylko może to zrobić PiS z Platformą, ewentualnie zmianę, prawda, tego wyrównawczego, ale ja nie przypuszczam, żeby państwa koledzy, tak jak na moją dzisiejszą informację, zgodzili się posłowie pozawarszawscy na zmianę ustawy, ale bardzo proszę właśnie, żeby pan kolega powiedział, czy się zmienia, bo to jest zmiana ustawy. Niezależnie od tego, że my do ministra finansów piszemy i między innymi takie sygnały od niego otrzymujemy, że on, żeby cokolwiek zmienić, na przykład zmienić ten wskaźnik z 1 na 1,3, musi mieć zgodę parlamentu. Więc to tego. No, nie wspomnę, że oczywiście nie tylko Donald Tusk jest posłem z Warszawy, Jarosław Kaczyński też jest posłem z Warszawy, także mamy kilku posłów z Warszawy, którzy byli wpływowi bądź są wpływowi. Teraz jeśli chodzi o kwestię, proszę Państwa, prywatyzacji spółek. Dobrze, że Pan o tym powiedział, ponieważ z uporem jakiegoś maniaka mnie się wmawia, ja niestety nie mam przy sobie, bo nie chodzę ze swoją książeczką, ze swoim zdjęciem, nie mam przy sobie programu wyborczego, że ja w programie napisałam, że mam prywatyzować spółki. Otóż ja to go czytałam pół roku temu, 3 miesiące temu i ostatnio, jak ktoś mówi, miesiąc temu pokazywałam. Tam nie ma słowa na temat prywatyzacji, jest mówienie o restrukturyzacji. W związku z tym nie wiem dlaczego, głównie Gazeta Stołeczna mi wmawia, że to było w moim programie. I ja rozumiem, że Państwo stąd mają tą wiedzę, bo przecież nie musicie studiować mojego programu. Ja nie wiem, ja myślę, powiem Państwu szczerze, skąd to się u mnie wzięło, że ja byłam taka ostrożna, kiedy to pisałam, ponieważ akurat po czteroletniej pracy w Londynie widziałam, że to się różnie udawało, prawda? W związku z tym się po co, jak tacy profesjonaliści w zakresie prywatyzacji, jak Brytyjczycy mieli lepsze i gorsze, to po co to dzisiaj pisać? Zbadamy i zobaczymy. No i między innymi zbadałam to, że odpowiednik specu jest prywatyzowany w Gdańsku, w Poznaniu, w Pile, w Płocku, w Opolu, prawda, we Wrocławiu. I stąd była moja propozycja, że jak tyle miast prywatyzowało, do tego mamy Urząd Regulacji Energetyki, który nie pozwoli podnieść cen, czyli nie są absolutnie zagrożeni mieszkańcy. Jak Państwo wiedzą, dopiero w drugim roku mojej kadencji podjęłam wstawienie do budżetu przychodu z prywatyzacji, bo widać, że we wszystkich tych miastach dokonało to się w sposób bezpieczny. Natomiast, tak jak mówię, w programie nie będzie nic na temat prywatyzacji, ponieważ ja uważam, że trzeba naprawdę, jeśli chodzi o przedsiębiorstwa użyteczności publicznej, zbadać metody, mieć dobrego doradcę, żeby to było takie efektywne jak w tych miastach, które dużych i mniejszych, które wymieniłam. Druga kwestia, co do restrukturyzacji. No, mogłoby być lepiej, ale nie jest najgorzej. Jak przyszłam, było 55 spółek, dzisiaj jest 44. Zostały polikwidowane, skonsolidowane. Za 90 bodajże 5 milionów złotych żeśmy wyszli ze spółki Rondowaza. Jednym słowem porządkujemy, to jest 10 mniej. W tym roku, jeśli chodzi o restrukturyzację spółek, myślimy, że będzie o kilka mniej. Czyli mam nadzieję, że tak jak odziedziczyłam 55 spółek, że mam nadzieję, że więcej niż 40, a myślę, że nawet mniej będziemy mieli. I to jest takie porządkowanie żmudne, trudne. Przykład MPT, która na pewno w przyszłości powinna być kiedyś sprywatyzowana, natomiast no, jest grunt, Państwo widzieli, właściciele domagają się, więc w związku z tym musimy uporządkować kwestię nieruchomości. Co jest ciekawe przy okazji, jak jestem nieruchomości, i to mówię nie w formie nawet odpowiedzi, tylko dzielenia się wiedzą. Mianowicie bardzo często nasze spółki nie chciały płacić daniny na rzecz miasta, nie regulowały sobie swoich sytuacji gruntowych. Myśmy to odkryli po pewnym czasie i teraz krok po kroku regulujemy tę sytuację, bo trzeba zapłacić albo podatek od nieruchomości, albo opłatę od użytkowania wieczystego, no trzeba coś zapłacić, a najlepiej siedzieć na tym gruncie, nic nie płacić i wiadomo, że nikt nie wyrzuci, prawda? Jednym słowem, no bo to jest oczywiście spółka miejska czy przedsiębiorstwo miejskie, więc my to systematycznie jedno po drugim porządkujemy. I chcę też powiedzieć już, jak jesteśmy przy nieruchomościach, że jak Państwo wiedzą, wygrywamy te wcześniej rozdane i to muszę powiedzieć nie za kadencji PiS-u, tylko wcześniej, za kadencji prezydenta Piskorskiego, czy Kozaka, czy mi się wydaje głównie tych. No na przykład odzyskaliśmy teraz teren, prawda, na Bielanach. W pierwszej instancji odzyskaliśmy część Warszawianki i po kolei tak pewne tereny, które spółki użytkują niezgodnie z celem, będziemy jak gdyby odbierać ten nasz majątek.
Więc to tyle, jeśli chodzi o sprawy takiej restrukturyzacji i prywatyzacji. Kolejna rzecz. Oczywiście przygotowujemy teraz, mamy wybranego doradcę dla PPP. PPP, jak Państwo wiedzą, jest taka sytuacja, że jak się zrobi pierwszy projekt niedobry, z jakimś niepowodzeniem, to oczywiście potem już PPP długo nie będzie. No i oczywiście wszystkie te opowieści, prawda, o tych związanych z tymi ryzykami. Więc przygotowaliśmy tak, takie projekty są jako pierwszoplanowe. Przystanki, wymiana wiat, modernizacja ZUSOK-u i też podejmujemy próbę domów komunalnych. Chcemy, żeby to był projekt, który był na tyle przygotowany, żeby nie skończył się niepowodzeniem. I to Państwo rozumieją, że PPP niestety nie tylko w Europie, ale i w Ameryce jakaś komisja specjalna.